Jeżeli mamy na przykład przy sobie pustą puszkę, starą, zużytą, pustą puszkę, to co możemy zrobić? Możemy zrobić naprawdę piekielnie różne rzeczy, ale chyba najlepiej będzie, jeśli się dobrze jej przyjrzymy. Spójrzcie, każda taka puszka ma tak zwany znaczek recyklingu. To znaczy, że może zostać ponownie użyta. Jeżeli mówię, że może być ponownie użyta, to mam na myśli jej prawdziwe ponowne użycie. Spójrzcie. Wystarczy nieco się skoncentrować. I puszeczka jest jak nowa. Jak nowa. Łącznie z zaworkiem. Możemy sobie ją otworzyć. Możemy się napić. No. I to właśnie w magii lubię.